Witam, dzisiaj robię przejazd, realny, realistyczny przejazd w grze School Driving Simulator dwa tysiące dwadzieścia. Odpalam sobie silnik, wziąłem Forda Focusa, mi się wygodnie nim jeździ, akurat to zapalę światło tutaj ładnie. Yy. No i będziemy jechać tu jakiś taki dystans. Kurde, te kierunki też. Mogli, mogłyby się wyłączyć w końcu, nie? Ograniczenie do pięćdziesięciu, to będziemy jechać do pięćdziesięciu na godzinę. Może trochę ponad pięćdziesiąt. Kto by tam się przejmował. Jeszcze też tak za bardzo nie ogarniam kierowania w tej grze, no bo widzicie, no. Leciutko, leciutkie opóźnienie jest. Jak ja tu kierownicę tą swoją tutaj skręcam, to u nich jest trochę opóźnienie niestety. Bo musi skręcić w górę, no to chyba normalne. Kurde jest. Hmm. Ciekawe, kiedy będzie można tu wyprzedzać w końcu, bo to... Hmm, dobra, wyprzedzimy z tego. Dobra, dobra, chowam się za nim. Chciałem już polecieć tak grubo tam. Bo... Czemu oni tak wolno jeżdżą, no? czterdzieści na godzinę jedzie jakiś move w Mercedesie. No, masz, szczurze. Kurde, realistyczny przejazd to miał być. Dobra, już normalnie będę jechał. Mhm. Ja ogólnie wolę Volkswagen i Audi, ale <clears throat> tym Fordem się dobrze jeździ akurat w tej grze. Nie będziemy wszystkich wyprzedzać, nie? No. Dobra, dajmy mu tam Sport Plus. Ale nie będę redukował, bo to już wystrzeli od razu. Przerywane jest, no to można jechać, tak? Co ja odwal... O, o, dobra, trochę przesadziłem z prędkością. Ogólnie polecam tą grę, fajna jest. A już się skończyła przerywana.
No to ma być taki realistyczny przejazd, ja jeżdżę jak jakiś szczur, świr. No, bez kierunku, a co tam? Tak to wygląda z trzeciej osoby. Bez takiej kamery. Się schowam za nim i można jechać. Hm. No co jest awaryjne się włączyły same. To już jest stacja. Słaby ten ręczny w tym samochodzie. Będzie pikać? No, pika. U. Kurde. Ale to miał być realistyczny przejazd. Czyli pierwsza osoba jest potrzebna. To, to... Dobra, uznajmy, że zatankowaliśmy. Można jechać dalej w trasę. To trzeba przypalić tego Forda, bo... Znaczy, że przy tej normalnej jeździe to tak do tych tych się blisko podjeżdża akurat, ale... Robicie ten do parkowania. Widzicie? No. To nie wiem, czy to jest mi potrzebne akurat. Bardziej przy parkowaniu. Dobra, tu sobie. Jezu, musi mulić tym Fiatem pięćset. Z tego Passata się wcisnę zaraz tam. Oj, uderzyłem trochę. Dobra, to był taniec samochód. Siema, Passat. Czy to Passat w ogóle? B osiem, no. Kurde, rozwaliłem. Trudno się mówi, nie? Sobie dam mu trochę miodu, to co tutaj? Mi się najwygodniej na tej kamerze jeździ każdym samochodem tutaj w tej grze. O, było.
Szczerze po tych zakrętach, ja lubię po zakrętach jeździć akurat. No, także mi tam pasuje ta gra. Następny odcinek będzie w Moskwie. Bo akurat w tej grze tam jest cały czas śnieg. U. Także będziemy katować Forda Transita. U. Ty, ładnie on tam lata. Jedź to Audi. Zobaczymy teraz tam ładnie w zakręcie. Dobra, czas antenowy się kończy. To do widzenia.